Chcesz zostać strażakiem na jeden dzień? Zobacz, jakie atrakcje na ciebie czekają.
Wizyta w jednostce ratowniczo-gaśniczej w Ostródzie rozpocznie się od ubrania naszego umundurowania i zmiany służby. W dalszej kolejności na naszego gościa czekać będzie przejażdżka strażackim quadem. Będziemy mogli również przejechać się wozem gaśniczym, a także pokażemy wyposażenie sprzętu, który znajduje się w tym aucie, a także przygotowaliśmy atrakcję w postaci wyjazdu w górę tym oto podnośnikiem koszowym na pewną wysokość.
Co roku strażacy grają razem z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Ostródzka Komenda wystawiła na licytację trzy wyjątkowe możliwości wspólnego spędzenia czasu ze strażakami.
Jest to wizyta i spędzenie dnia wspólnie ze strażakami w jednostce ratowniczo-gaśniczej w Ostródzie oraz Morągu. Osobę, która wylicytuje taką możliwość, zaprosimy do siebie w ustalonym wcześniej terminie i spędzi z nami dzień. Zaczniemy rano od właściwego ubioru, czyli udostępnimy nasze umundurowanie, wspólna zmiana służby, czyli zapoznamy się ze sprzętem, pokażemy, czym dysponujemy, jak wygląda nasze wyposażenie, a następnie szereg przygotowanych atrakcji. Będzie to na przykład przejażdżka strażackim quadem, ćwiczenia z ratownictwa technicznego, gaszenie symulowanego pożaru, czy na przykład indywidualne zajęcia w naszej sali edukacyjnej Ognik.
W takiej sali Ognik najmłodsi mogą w bezpieczny i ciekawy sposób nauczyć się, jak reagować w sytuacji zagrożenia pożarem, jak prawidłowo wezwać pomoc, jak unikać niebezpiecznych zachowań w domu i na zewnątrz.
Trzecia nasza licytacja dotyczy szkolenia z ochrony przeciwpożarowej, które chcemy zaoferować. Nasi funkcjonariusze we wcześniej ustalonym terminie przeprowadzą takie szkolenie dla grupy do 20 osób. Może to być firma, instytucja, urząd. Z chęcią przyjedziemy i podzielimy się naszą wiedzą z zakresu ochrony przeciwpożarowej.
Dzień ze strażakami z Ostródy można wylicytować na portalu Allegro do 31 stycznia. Z kolei wspólny dzień ze strażakami z Morąga dostępny jest w licytacji w komentarzach pod postem na profilu Facebooka KPPSP do 23 stycznia. Szkolenie z zakresu ochrony przeciwpożarowej również można wylicytować na Allegro do 31 stycznia. Powodzenia!